Zapraszam do kupienia koszulek z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki wspierasz mnie i rozwój mojego kanału. No dobra, dzisiaj sobie obejrzymy mojego Borewicza od spodu. To taki filmik proforma, przegląd proforma. Arek oceni, w jakim on stanie jest od spodu.
Ładnie zakonserwowane.
Jest sens poprawiać go w najbliższym czasie, czy nie?
Miejscami, nie? Jakby tu pozrywać to, co schodzi, nie?
Mhm.
W tych miejscach dać podkład i zakonserwować. Ja by reszty nie ruszał, nie? Tylko miejscami.
Mhm. No tutaj ten tłumik co...
Bo naprawdę ładnie wygląda. Na te lata to myślę, że ciężko by było znaleźć takiego Poloneza.
Tak? O, W latach dziewięćdziesiątych pewnie ktoś zakonserwował, myślę.
Tak. Dobrze wygląda.
No i właśnie, się leje ze skrzyni, czy... Czy skąd? To stąd, no.
Uszczelniacz będzie.
To stąd nakapało tamtąd, czy to z, z tej, z, y, tam, z, spod tej, yy, spod silnika? Tam osłony nie ma w Borewiczu, w plusie była osłona. Tutaj misa olejowa jest bez osłony.
Kapie stąd ze sprzęgła. Będzie uszczelniacz walnięty.
To to poważna wymiana, czy nie?
Tak, do zdjęcia skrzynia biegów, całe sprzęgło.
Mhm.
I sprawdzić sprzęgło, bo ci z grzytem wchodzi wsteczny.
Mhm.
Ale się przejedziemy, zobaczymy, w jakim momencie sprzęgło łapie już.
No dobra.
Ale ja myślę, że to już będzie na samym końcu.
No i tu jeszcze do konserwacji. Bo tu już widzę, że jest... Coś się dzieje. Ty czego na niego masz? Już, już, już nie? No dobra. A jak te... O, już też gumy.
No a drążki na przykład jak ocenisz, czy do wymiany, czy nie?
O, już tu nie. Nie, drążki nie mają luzu.
A amory można jakoś ocenić tylko oglądając je, czy tylko przy jeździe?
Zaraz zobaczymy. O, teraz nie wyjdę.
Co?
Zaraz nie wyjdę.
To, to, to czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj, bo jest ręczny, czekaj.
Nie, bo to już ten.
Nie mogę go odpalić.
O. Okay.
No mała dolewka oleju, okazało się, że jest na minimum. Cieknie z tego sprzęgła. Dobrze wiedzieć. Chociaż na tym, na desce nie ma jeszcze kontrolki pokazanej. No ale dolewamy, żeby nie, nic tu się nie stało.
Z pół litra trzeba do, dolać.
No i teraz jak wyjedziemy... O, słyszysz takie łut, łut, łut? Czekaj, jeszcze raz. O. Zobaczysz, jak będziesz przyspieszał. Będzie takie łut, łut, łut. I na pierwszym, drugim, trzecim biegu wyje, na czwartym już nie. Zobaczysz, o co chodzi.
Według mnie to już będzie skrzynia biegów.
O, słyszysz?
Tak.
Wyje. O.
Tak, to skrzynia.
I zaraz czwórkę wrzucisz. Widzisz? Nie ma na czwórce tego.
Nie ma, bo to skrzynia biegów jest.
Ale znowuż dudni z tyłu. Z tyłu czy ze środka, nie wiem. Jak zamkniesz szybę, to będzie lepiej takie wrażenie. Takie buu, takie, nie? Czujesz? I nie wiem właśnie.
No to jest z wału napędowego.
Mhm.
Pamiętaj. Te dudnienie. O.
O, teraz właśnie, zwłaszcza.
Teraz jak wał luźno na się kręci, tym, tym bardziej.
Mhm.
No nie wiem, co z tym wałem robić, bo krzyżaki nie za dużo mają luzy. Yy, można by było podporę zmienić, nie? Bo podpora ma już gumę z, zużytą na łożysku. No. Musisz, Oskar, skrzyni szukać.
Mhm.
No jeszcze sprzęgło to jeszcze jest, sporo jest jeszcze jego, nie? To mogę ci zmienić tą skrzynię.
No dobra, tylko to czwórkę trzeba będzie znaleźć, bo ja piątki to nie chcę.
I... Czwórkę. I... I sumerek na wale, nie? Za sprzęgłem.
Mhm.
Cały ten orek. Bo u ciebie to leje się strasznie z tego.
Zapraszam do kupienia koszulek oraz kubków z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki oraz kubki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.
Dobra.